Bardzo się cieszymy po tym zwycięstwie, ponieważ zespół Wilków Morskich jest drużyną bardzo mocną kadrową, która naprawdę dobrze gra u siebie na hali. Ten teren jest na pewno gorący. Właściwie wszystkie drużyny z ligi będą tutaj miały ciężkie mecze, także dlatego zwycięstwo smakuje podwójnie. Natomiast jeżeli chodzi o mecz, to myślę, że udało nam się w większości zrealizować założenia przedmeczowe i wygrać deskę, wygrać zbiórki ofensywne. To było bardzo ważne, udało nam się ponawiać akcje, po których były ważne punkty. No i zagraliśmy w mojej opinii nieźle w obronie. Przede wszystkim udało nam się ograniczyć zawodników podkoszowych, grę zawodników podkoszowych i nie mieliśmy większych problemów z graczami obwodowymi. Także myślę, że można pochwalić mój zespół za ten mecz. Jeszcze raz powtórzę, że bardzo się cieszymy. To jest trzeci mecz wygrany pod rząd. Chcemy tą serię zwycięstw kontynuować. Dziękuję.
Tak jak trener powiedział, bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa. Ja się osobiście cieszę, że nasza gra ulega takiej przemianie. Tak jak na początku sezonu toczyliśmy wyrwane pojedynki z drużynami, ale w końcówce nie potrafiliśmy udowodnić, że jesteśmy lepsi. Tak w ostatnich trzech spotkaniach, także w tym tutaj pokazaliśmy, dowieźliśmy to zwycięstwo do końca i pokazaliśmy, że potrafimy w końcówce grać dobrze i skutecznie i wygrać. Dobre zwycięstwo, ale teraz bardzo ciężkie spotkanie przed nami w Koszalinie. I to będzie prawdziwy test dla nas, bo gramy z czołowym zespołem na wyjeździe, więc dzisiaj jeszcze możemy się tutaj pocieszyć, ale musimy od jutra zacząć się koncentrować na kolejnym spotkaniu. Dziękuję.
No spotkanie, które nam chwały nie przynosi na pewno, bo po wygraniu meczu, wygranym spotkaniu w Lublinie, no sądziliśmy, że tutaj uporamy się z zespołem Dąbrowy. Dąbrowa pokazała się w tym sezonie naprawdę z dobrej strony w wielu spotkaniach i potwierdziła tutaj w Szczecinie, że jest zespołem twardo walczącym, zdeterminowanym, agresywnym, bardzo dobrych graczy posiadający na obwodzie, grający dobrze 1 na 1, z tym mieliśmy największy problem, szczególnie z Mandramem na pozycji 1. Jakby no sporo sytuacji na jeden w łatwy sposób powygrywał i to chyba była główna przyczyna. My natomiast w ataku no nie graliśmy konsekwentnie. Jeśli tylko próbowaliśmy z wysokimi i piłki trafiały do wysokich, nie było to powiedzmy wyraźne prowadzenie, ale tymi 4-5 punktami udawało nam się prowadzić. W momencie, kiedy próbowaliśmy zostać bohaterami, niepotrzebne rzuty bez, bym powiedział, takiej rozsądnej selekcji spowodowały, że z tego bardzo łatwe, szybkie ataki wyprowadzali goście. I mówię, no takie przekonanie po meczu w Lublinie, że tu już my naprawdę jesteśmy goście, no nie powinno w ogóle zaistnieć, bo jesteśmy zespołem skromnym beniaminkiem i każdy mecz to powinien być jako życie. Inaczej sobie nie wyobrażam grania w Ekstralidze, bo na pewno nie wielkimi umiejętnościami jesteśmy w stanie przebić, tylko zdecydowanie determinacją, obroną i grą zespołową. Gratuluję zespołowi z Dąbrowy zwycięstwa. No, mi jest osobiście dzisiaj wyjątkowo przykro po tym spotkaniu, no, ale takie życie. Sport ma takie prawa i tak to często się jakby toczy. Dziękuję bardzo.
Myślę, że dzisiejsze spotkanie było bardzo wyrównane od pierwszej minuty, właściwie punkt za punkt. Myślę, że w końcówce zabrakło nam zimnej głowy. Mieliśmy grać swoje długie, spokojne akcje, podawać piłki do wysokich, bo w przeciągu całego meczu to dawało efekt. Zawsze albo wymusiliśmy faul, albo skończyliśmy to punktami. Myślę, że zabrakło trochę spokoju w decydujących akcjach. No i w przeciągu całego spotkania myślę, że słabo zagraliśmy na linii rzutów wolnych, gdzie zabrakło nam skuteczności przy tak wyrównanym wyniku. Na pewno miało to znaczenie. Gratuluję drużynie z Dąbrowy. Myślę, że nie możemy spuszczać głów w dół i czeka nas następna runda, w której większość spotkań rozegramy u siebie. Postaramy się podnieść i znacząco poprawić bilans, który do tej pory osiągnęliśmy. Dziękuję bardzo.